Myślę, że jesteśmy szczęśliwi z tego y, punktu zdobytego dzisiaj z Jastrzębiem mimo wszystko, choć y, troszkę niesmak pozostawia tiebreak, tak, bo, bo myślę, że w tiebreaku ogromna ilość błędów, prawdopodobnie większa niż w całym spotkaniu, aczkolwiek y, pewnie przed spotkaniem bralibyśmy ten punkt w ciemno. Teraz y, na gorąco po spotkaniu myślę, że każdy z nas sobie ma ten smutek, bo, bo tak naprawdę inaczej byłoby przegrać po, po walce, a, a można powiedzieć, że ten tiebreak oddaliśmy. To jest naturalne, że grając z takim dobrym zespołem, yy, oni przegrywając dokładają jeszcze tej swojej jakości, co było widać w czwartym secie. Yy, dołożyli troszkę z pola serwisowego i, i to im się opłaciło. Yy, można było się też spodziewać takiego, takiego scenariusza, bo, bo taki klasowy zespół nie, nie odpuszcza trzech punktów, więc, yy, więc tego troszkę się spodziewaliśmy, a tak jak mówię, ten tiebreak yy, po prostu yy, był dla nas gorzki.
M K S Ślepsk Malow Suwałki. Razem możemy więcej.